Szanowni Państwo, witamy z miejsca, gdzie jeszcze kilka miesięcy temu czereśnie moglibyśmy zrywać gołymi rękami. Jest jesień, więc czereśni chwilowo nie ma, ale są czereśnie od Świętej Anny i jest Michael Sowa. Witam serdecznie, Panie Michale.
Dzień dobry.
Takie drzewko, które za naszymi plecami, no już wkrótce będzie też nawiązaniem do Pana książki i będą książkowe pielgrzymki.
Tak, to znaczy może parę słów o tych drzewkach. Bodajże w zeszłym roku gmina Leśnica, do której należy właśnie teren tutaj Świętej Anny, Góry Świętej Anny, wyszła z inicjatywą odnowy Ratujemy aleje czereśniowe. O co chodzi, że kiedyś, tak jak opisywałem to w mojej książce, drzewa czereśniowe pokrywały, obsadzone było wzdłuż dróg prowadzących na górę Świętej Anny, ale no, drzewa owocowe nie, no, umierają dosyć szybko, giną jakieś 50-60 lat i po prostu tych drzewek już nie ma. No i wyszła gmina Leśnica właśnie z tą inicjatywą, żeby posadzić tutaj nowe drzewka i to jest, spotkało się to z dużym odzewem. Można na przykład jako osoba prywatna albo instytucja wykupić sobie za 300 zł właśnie takie drzewko z pamiątkową tablicą. No i miejmy nadzieję, że za parę lat znowu tutaj zbocza Góry Świętej Anny pokryją się właśnie drzewami owocowymi.
No tak, oby tak było, bo w Pana książce, tej najnowszej, czereśnie są takim leitmotivem, bo Helenka i dostaje je na swoje 12. urodziny. Pojawiają się też na ślubie, czyli te czereśnie, no oprócz tego, że są w tytule, to cały czas w książce się przewijają.
Tak, to jest taki motyw przewodni. Właściwie można to uznać, można określić te czereśnie mianem symbolu. Są czerwone, kolor się zmienia, czereśnie mogą być dojrzałe, mogą być niedojrzałe, tak jak zresztą w ostatnim rozdziale to opisuję. Jest to właśnie takim symbolem świeżości życia, ale też przemijania. I może nie tylko, nawet jeśli chodzi o barwę, o kolor tych owoców, no to zawsze można, kojarzą się też na przykład na łamach mojej powieści głównej bohaterce z krwią, prawda, bo opisuję tam też przeżycia jej podczas II wojny światowej, kiedy armia radziecka wchodzi tutaj na Śląsk z krwią właśnie, z tymi gwiazdkami czerwonymi, prawda. No i to jest właśnie taki motyw, który się przewija przez całą powieść.
No tak, jeszcze wracając do tematów historycznych, to pan tutaj pisze w książce, że no jesteśmy w sumie w tym miejscu, gdzie Armia Czerwona wtoczyła się jak walec.
No bo się wtoczyła jak walec, no bo szła jak walec i w roku 1945 w styczniu siły Armii Pierwszego Frontu Ukraińskiego wkroczyły tutaj na ten teren, właściwie nie od wschodu, tylko od północy. One jakby omijały łukiem okręg Górnego Śląska, no wiadomo dlaczego. Trzeba było później też coś powywozić na wschód. No i no tak to te właściwie to, co opisuję wtedy przed wojną, w czasie wojny właściwie, to się wydarzyło naprawdę. To właściwie bazuje też na opowiadaniach, na wspomnieniach osób, które to przeżyły, tak jak Helenka, jak moja główna bohaterka.
No tak, pokazuje jej życie pan w tej książce, ja bym to nazwał takimi migawkami, bo najpierw ją widzimy w trakcie wojny, później ją widzimy już w kolejnej sytuacji, kiedy mieszka w klasztorze i tam pracuje. Potem przeskakujemy znowu dalej, że pewien przystojny mężczyzna podwozi ją swoim jelczem do domu i tak dalej, i tak dalej. Pan by powiedział, że Helenka, później już Helena, w życiu miała więcej szczęścia czy więcej pecha?
Ja sądzę, że zdecydowanie więcej pecha, dlatego że ta powieść, kto ją czytał albo kto będzie czytać, ta powieść nieco odbiega stylem i nieco odbiega charakterem od mojej pierwszej powieści, która była raczej utrzymana tak w takim trochę lekkim, humorystycznym tonie, a to jest powieść trochę taka egzystencjalna, bym powiedział. Po prostu to, co się dzieje, ta dziewczyna no, próbuje żyć, próbuje się przebić, ale nie zawsze jej to wychodzi i to zwłaszcza czynniki zewnętrzne sprawiają, że no niestety jej życie staje się taką tragedią trochę.
Czytając tę książkę, człowiek ma najpierw wrażenie, a potem już pewność, że rzeczy niektóre, które się zadziały w jej życiu, no po prostu zadziać się musiały, bo jest, nazwijmy go roboczo, taki anioł stróż, który wie, jak jej życie ma się potoczyć.
Tak, anioł stróż, ale w tym negatywnym znaczeniu. Ktoś, kto po prostu próbuje wpłynąć na jej losy, próbuje pokierować jej życiem, ale jest z pobudek właściwie takich, tak jak powiedziałem, dosyć negatywnych. Jest tam, powiedzmy, pewien aspekt niespełnionej miłości, pewnego zawodu, Nie chcę też za dużo zdradzać, ale właśnie pytanie jest, też próbowałem odpowiedzieć w tej książce na pytania, co kieruje człowiekiem, że po prostu postępuje tak, a nie inaczej. Czy to jest po prostu egocentryzm, czy to jest silne dążenie do władzy, czy po prostu, czy jakieś inne po prostu rzeczy, aspekty, które władają człowiekiem, które władają psychiką człowieka.
Ten człowiek, o którym mówimy, czyli Paweł Majewski, on w pewnym momencie jest dosyć wysoko postawionym, nazwijmy to, funkcjonariuszem państwowym i naprawdę może bardzo dużo. No i z tego, że może bardzo dużo, to chętnie korzysta.
No tak, ale tak <laughs> w sumie tak to było, prawda? No, aparat władzy miał rzeczywiście władzę, tak? Ta władza była czymś dosłownym. Wtedy kierowano ludźmi, wtedy obsadzano stanowiska, wtedy partia miała coś do powiedzenia, a zwykły szary człowiek no, musiał się temu podporządkować. Też to chciałem w jakiś sposób zaakcentować, jakie struktury panowały wtedy w Polsce, nie tylko na Śląsku, w całej Polsce, za czasów tak zwanego PRL-u, jak po prostu, jakie panowały stosunki właśnie pomiędzy tą górą a dołem. Tak.
To, co jest w tej też pana historii ciekawe, którą pan przedstawił, że to są tak naprawdę dwie historie. Jedna to historia Heleny, a druga to historia trzech chłopaków, którzy pojechali do pewnej wsi na rowerach i tak naprawdę tam wszystko się zaczyna i zaczyna kiełkować, a rozkwita, gdy oni są już dorośli.
Tak, i ja panu się przyznam, zresztą też słuchaczom, że nawet ten epizod to bazuje na wspomnieniach pewnej osoby. To są właściwie, tak jak powiedziałem, właściwie ta książka pisała się sama. Właściwie to ja spisałem tylko wspomnienia, które kiedyś usłyszałem od rodziców, od dziadków, od znajomych, sąsiadów, którzy właśnie te czasy przeżyli i ktoś mi kiedyś też opowiadał, że trójka chłopców pojechała na tak zwane zolyty do tego Zielonego Śląska, bo tam poznali jakieś dziewczyny na rowerach, prawda? No trochę to tam trochę pozmieniałem, no, oczywiście żeby to wpleść, żeby to wepchnąć jakoś w fabułę mojej powieści, ale tak, od tego się zaczęło, no i później Później dzieją się różne rzeczy.
Mhm. Czy nasz antybohater Majewski ma sumienie, czy dla niego coś takiego nie istnieje i nie ma tego słowa w jego słowniku?
To jest dobre pytanie. Należałoby to właśnie zadać pewnym, znaczy politykom, akurat osobom, które stoją u władzy. Ja sądzę, że sumienie ma każdy człowiek, ale sumienie można jakoś zdusić, stłamsić, zabić sumienie, prawda, mówi się. I z tym mamy właściwie też na co dzień do czynienia. Zresztą nie będziemy teraz daleko, daleko, daleko wybiegać. Prawda, sytuacja polityczna, jaka panuje akurat aktualnie w Europie, to w sumie to jest to samo. To jest po prostu czasy się zmieniają, ale ludzie niestety nie, prawda? No. Tak. Jeszcze coś?
Nie, okej. To ja dopytam jeszcze o Helenę, bo zazwyczaj, znaczy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w naszym życiu wydarzają się sytuacje, które nadają naszemu życiu sens, a u niej to zdarzały się takie, które nadawały bezsens temu życiu.
Tak jest. I tak jest. I ja sądzę, że wydaje mi się, że to się zdarza nader często, że każdy z nas właściwie przeżywa jakieś, ma jakieś niepowodzenia, przeżywa jakieś niepowodzenia w swoim życiu, przeżywa jakieś tragedie, ale my staramy się o tym zapomnieć. Jeśli na przykład ja sobie wspominam moje dzieciństwo, to właściwie łapię się na tym, że pamiętam same dobre rzeczy. Było tam, tu, prawda, rodzice, czy mama, czy koledzy, bawiliśmy się, szkoła i tak dalej. Ale potem, kiedy sięgnąć tak głębiej, to zauważam, że w sumie to tak dobrze nie było, prawda, że było tam, nie było powiedzmy, czy tam powiedzmy jakieś były choroby, czy jakieś, czy powiedzmy mama nas karała za to, czy inne, za to, czy za te sprawy, czy inne, czy powiedzmy tak samo zresztą w rodzinie były też, można to też odnieść do tej negatywnej osoby, do tego negatywnego anioła stróża, też były, prawda, jakieś osoby, które próbowały wpłynąć na życie zawodowe moich rodziców i tak dalej. Także no niestety życie składa się z tych dobrych, ale i z tych złych stron i ja sądzę, że należy zawsze mieć te dwie strony na uwadze. Nie należy zapominać ani o jednej, ani o drugiej stronie.
Kolejna książka już się pisze, czy już napisana?
No coś tam skrobię, ale ja bym też nie chciał za dużo zdradzać.
Ale też ze Śląskiem?
Tak, tak. I wtedy mam taką na razie niepisaną umowę z wydawnictwem Lira, które tę książkę wydało, zresztą tak samo jak i poprzednią, żeby napisać Powiedzmy trzy książki, taki cykl o tematyce Śląska, śląskie drogi. To nie będzie trylogia, bo trylogia to są właściwie, to jest zawsze tematyka jakoś tam powiązana ze sobą, ale taki cykl właśnie, który obrazuje, który mówi właśnie o losach tutaj tej naszej lokalnej historii śląskiej, powiatu strzeleckiego. Tak.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę i przede wszystkim za książkę, a państwu polecam, bo przeczytacie tutaj historię kobiety. No, nie mogę tutaj za dużo zdradzić, ani też nie chcę, bo jesteśmy chwilę po premierze, bo jest to też powieść o stracie, a właściwie o stratach, bo tak jak już tutaj rozmawialiśmy, Helena ma po prostu w życiu pecha, czy ten pech dzieje się sam z siebie, pewnie czasem też, czy jest przez kogoś inspirowany, pewnie czasem też. Przeczytajcie śląskie losy, które się splatają, śląskie drogi, które wiodą czasem na manowce. Trudno odnaleźć tę główną drogę, która zaprowadzi nas, nazwijmy to szumnie, do szczęścia.